Kunec, może tak być, że jakieś w międzyczasie wyjdzie ligowe. Jeszcze mam karty w klubie, wiesz, na ten, na, na rozbudowę. Czy użyję tego teraz?
No ja się cały czas... Walkout. A.
Co trafiłeś?
Nie właśnie. Navasa.
Wasa?
No.
La Liga.
Tak. No potem ja mam całą La Ligę.
No ja trafiłem teraz Edersona, Otamendiego, Alissona, Fabinho, Sterlinga, Silvę, Curtisa Sancheza i Illarramendiego. To jest tego.
No to nie mało. Nie mało w sumie.
I teraz palę wszystkie od, od osiem osiem. Widziałem, widziałem, Łukasz, widziałem. Wiem, że awansował do Londynu, tak, to widziałem.
Cześć Kuba.
Także to jest i polska duma narodowa.
O.
To sobie odkupię, Kunec. Nie będę miał do Messiego toty, bo robię paczki La Liga, no to znaczy Premier League, to jak ja zrobię do Messiego toty? Messiego toty w paczce z La Ligi, z Premier League. To już. Ułożyć. Jaki troll.
Co jest?
Rolas napisał Varane, Mati. Co?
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 Dobra.
Trafiłeś Varana?
Co?
Trafiłeś Varana. Czemu nic nie mówisz, gościu?
Chciałem strollować, kuźwa.
No to nic nie mówisz.
Co mam mówić? Zatkało mnie trochę. A tu nie ma, kurde, żadnego S B C o ikonę fajną, no.
No właśnie. A teraz by się...
A tak by siadło.
A teraz, a teraz na Stoiczkowa by siadło, by nie trzeba było donate'ów od tego.
O, walkout.
Od, yy, nie trzeba by było donate'ów od, od yy, Sylwestra.
A.
Starczyłoby akurat.
Artur, pytanie, czy ja go już mam niewymiennego, czy, czy ten?
Właśnie, herb korony na mnie przynosi szczęście. Jaki masz herb yy, korony?
Jedyny prawilny.
No dobra, zrobię to.
<laughs>
Zrobię to ku wyższej wartości, z bólem serca, ale może to jest jakiś myk. Gdzie jest ta ekstraklasa?
Moi drodzy, jak już pewnie widzieliście, okres Team of the Year dla mnie był naprawdę mega udany.
Mega dobre trafy, kozackie otwieranie, na sam koniec jeszcze ten Varane, który nam wyleciał. No i dzięki tym trafom również skład został upgrade'owany. Duże zmiany co do tego, co było jeszcze tydzień, dwa tygodnie temu. Więc pokrótce opowiem Wam w tym momencie o moim składzie, a później przejdziemy do wytycznych, własnej taktyki oraz jeszcze jednego takiego malutkiego bonusika, o którym zresztą zaraz się dowiecie. W bramce Thibaut Courtois. Nie było wyjścia, musiałem na niego postawić. Przez długi czas był ze mną Wojtek Szczęsny, jego drugi inform, który bronił naprawdę bardzo solidnie. Miał swoje lepsze, gorsze mecze, ale jest Thibaut Courtois, którym już w tej Fifie grałem. Solidny, myślę, że topka, jeśli chodzi o bramkarze, bramkarzy w tym roku. Tak więc jak na razie cztery spotkania. No, co tu więcej mówić o, o Courtois. Dobry, solidny bramkarz, po prostu. Prawa obrona, João Cancelo. Również jak Courtois, karta niewymienna. Na tej karcie już jest dwieście siedemdziesiąt spotkań, niestety zero bramek w dalszym ciągu. Dwie asysty, sześć żółtych kartek. Moim zdaniem jeden z najlepszych prawych obrońców w grze, o ile nie najlepszy. Wiadomo, jest Walker, jest trzeci inform Lali, ale dla mnie ten, ten João Cancelo jest naprawdę mega, mega solidny i dopóki nie wyjdą pewnie Team of the Year, Team of the Season, to ten Cancelo będzie po prostu ze mną w moim klubie, bo naprawdę gra mi się nim mega dobrze. Środek obrony, Rio Ferdinand. No klasa, klasa sama w sobie, sześćset osiemnaście spotkań, jedenaście bramek, osiem asyst, do tego sześć żółtych i jedna czerwona kartka. No bardzo solidny, bardzo solidny, klasa sama w sobie, nie ma tutaj w ogóle co się rozgadywać nad, nad Rio Ferdinandem. Karta niewymienna, czyli trzecia z trzech yy, kart niewymiennych w tym klubie. Kozak, istny kozak, naprawdę czyści niesamowicie. Wiadomo, że zdarzają się błędy, no ale to podejrzewam, że głównie wynikające z mojej nieumiejętnej gry w obronie, a nie z jego tutaj słabych statystyk, bo statystyki naprawdę robią wrażenie i to niesamowite. Do pary z Ferdinandem od tego weekendu, trafiony na dosłownie godzinę przed zakończeniem Team of the Year. Raphaël Varane, karta również niewymienna. Cztery spotkania rozegrane już tą kartą. Powiem Wam szczerze, na razie nie mam zdania co do tego, co do tego obrońcy. Wiadomo, statystyki ma po prostu kosmiczne, więc e, klasa tutaj jest niewątpliwa. Natomiast jeszcze nie miał takiego naprawdę ciężkiego sprawdzianu. Zobaczymy, jak będzie w lidze weekendowej, jak się będzie zachowywał przez większą, przez większy, większy czas yy, i więcej spotkań.
Na razie mogę powiedzieć, że jest tylko na plus. Zobaczymy jak dalej. Oby nie zapeszyć. dziewięćdziesiąt tempa po prostu robi totalne wrażenie. A statystyki obronne, no jak każda karta Team of the Year, po prostu totalna, totalna bestia. Do pary dla Varana kupiony Marcelo. Marcelo kupiony za milion pięćset osiemdziesiąt tysięcy. Cztery gwiazdki słabszej nogi, pięć gwiazdek sztuczek. Wysoka, niska, co prawda, jednak z takimi statystykami, jakie on tutaj posiada, może latać tam i z powrotem i naprawdę zawsze jest tam, gdzie jest potrzebny. siedem spotkań, zero bramek, zero asyst, zero kartek. Na razie karta na zero, ale tak jak w przypadku Varana, zobaczymy w lidze weekendowej, przekonamy się wtedy, jak on naprawdę funkcjonuje, bo po tylu spotkaniach jeszcze ciężko go ocenić. Póki co muszę się Wam przyznać, że nie widzę jakiejś wielkiej różnicy między Marcelo a Alexem Sandro, którym zagrałem mnóstwo spotkań na swoim koncie, którego mam niewymiennego. Na razie jest Marcelo. Zobaczymy, jak dalej będzie. Może wrócę do Sandro, może nie. Jest Marcelo, daję mu szansę, zobaczymy, jak będzie w lidze weekendowej. W środku pomocy, przy tej formacji, którą gram, jest ustawiony Christo Stoiczkow, ikona, którą zrobiliśmy na streamie dwudziestoczterogodzinnym wraz z Kaniewą. On generalnie gra na prawej środkowej pomocy ofensywnej przy formacji cztery dwa trzy jeden, którą gram w trakcie spotkania. Tutaj ustawiony dla zgrania w środku pomocy, siedemnaście spotkań, siedem bramek, trzy asysty. Jednak muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo dobra karta, bardzo solidna przede wszystkim. Silny, jest bardzo zwinny, co dla mnie było wielkim zaskoczeniem, bo początkowo wydawało mi się, że ta karta będzie troszeczkę mułowata. Pozytywnie się zaskoczyłem. Dobre tempo, mega kozackie strzały z lewej nogi. Brak czterech gwiazdek słabszej nogi to jest, to jest jedyny minus, ale poza tym karta naprawdę solidna. Dopóki tutaj nie wleci jakiś Nazario albo Pele, czy może ktoś inny, no to na pewno Stoiczkow będzie, będzie jeszcze na pewno przez długi czas w moim zespole. Jako środkowego pomocnika defensywnego tutaj rolę pełni Paul Pogba. Na początku nie byłem przekonany do tego zawodnika ze względu na jego pracowitości, niemniej jednak naprawdę no robi robotę. Robi robotę. Użyteczny i w defensywie, i w ofensywie. Przy rzutach rożnych mega groźny. Strzały techniczne, strzały z dystansu, po prostu mega kozackie, chociaż karta na to może jakoś specjalnie nie wskazuje. No ale cztery gwiazdki słabszej nogi, pięć gwiazdek sztuczek, sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów wzrostu. No i jak możecie zobaczyć, dwieście osiemnaście spotkań już na moim koncie, trzydzieści sześć bramek, trzydzieści cztery asysty z pozycji S P D. Myślę, że to jest całkiem solidny, solidny wynik.
Do pary dla Pogby jest tutaj oczywiście Ballack. Ballack z nieco lepszymi statystykami, jeśli chodzi o jego użyteczność w grze. No ale i work rate moim zdaniem dużo lepsze jak na tą pozycję. Cztery gwiazdki z sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi. Ballack w wersji Prime. Również jak Pogba, jak Stoiczkow, to karty niewymienne. dwieście sześćdziesiąt siedem spotkań, czterdzieści sześć bramek i pięćdziesiąt asyst. Do tego sześć żółtych kartek. Myślę, że jak na pozycję S P D jestem naprawdę z niego zadowolony. Na początku nie byłem przekonany do tej karty. Był dość ociężały, mało zwrotny. Ciężko było go wyczuć, bo naprawdę było czuć, że mm, ma problemy z tym, żeby obrócić się i cofnąć z powrotem za rywalem, ale kiedy go wyczułem, kiedy zobaczyłem i nauczyłem się tego, jak grać tą kartą, to naprawdę mogę wam ją z całego serca polecić, bo jest totalnym niszczycielem w środku pola. Myślę, że do pary z takim Vieirą, no duet niesamowity. No i teraz tercet tak naprawdę ofensywny. Tutaj pierwsza niespodzianka dla was, bo tej karty nie widzieliście, tej karty nawet sam nie widziałem jeszcze. George Best. Sprzedałem Neymara. Stwierdziłem, że zaryzykuję, zrobię Besta. Jak możecie zobaczyć, jeszcze nie zagrany ani jedno spotkanie. Cztery gwiazdki słabszej nogi, cztery gwiazdki sztuczek. Średnia, średnia. W poprzednich edycjach FIFA jedna z lepszych ikon. Zobaczymy, jak sobie teraz poradzi. Poprzeczka zawieszona, zawieszona naprawdę wysoko, bo Neymar robił u mnie mega, mega dużą robotę i z pozycji S P O no niszczył, niszczył rywali swoimi strzałami technicznymi, swoimi pięcioma, pięcioma gwiazdkami słabszej nogi. Teraz jest Best. Myślę, że do Neymara jeszcze będę chciał wrócić. Może w nieco lepszej wersji niż podstawowa, która była w tym składzie. No ale jeśli popatrzymy sobie na statystyki w grze Besta, no to na pewno nie odbiega od Neymara. Zobaczymy, jak w samej grze. Jutro na live będziemy na pewno testować tą ikonę. Tak więc zapraszam już z tego miejsca bardzo serdecznie. Zobaczymy, co ten gościu potrafi. Mam nadzieję, że mi przypadnie do gustu, bo nie chciałbym być stratny. Mniej więcej siedemset tysięcy, bo tyle na niego wydałem. No, zobaczymy. Okaże się. Napastnik Eusebio. Po trafieniu Mbappé, Team of the Year. Dwa zakupy na moim koncie, czyli Marcelo i Eusebio. siedem spotkań, osiem bramek, zero asyst. pięć gwiazdek słabszej nogi, cztery gwiazdki sztuczek. Póki co jestem naprawdę mega, mega zadowolony z tego zawodnika. Jest niesamowicie zwinny, niesamowicie szybki i jego kontrola piłki po prostu jest perfekcyjna. trzy miliony osiemset osiemdziesiąt sześć tysięcy.
Czy to jest cena duża? Na pewno tak. Na normalne warunki myślę, że, że tak. Jednak na P C, czyli na platformie, na której gramy, ta cena mniej więcej utrzymuje się w tych granicach przez cały okres, więc póki co na pewno nie straciłem. Wiadomo, że przyjdzie czas, że ta cena może polecieć na łeb, na szyję, ale na tą chwilę jestem zadowolony z tego zakupu, cieszę się tą kartą i mam nadzieję, że będzie dla mnie strzelał jeszcze mnóstwo, mnóstwo bramek. Skład kończy już weteran w, tym, w tej drużynie, gościu, który ma rozegrane najwięcej spotkań, czyli Eden Hazard, wersja Player of the Month. To jest karta numer dziewięć z kart niewymiennych z tego zespołu. Tylko Marcelo oraz Eusebio sprzedawalni. siedemset pięćdziesiąt trzy spotkania, czterysta siedemdziesiąt pięć bramek i trzysta czterdzieści siedem asyst na pozycji lewego środkowego pomocnika ofensywnego. Naprawdę genialny zawodnik. Strzały techniczne praktycznie z każdej pozycji wchodzą. Rogale, które on zakręca, są niesamowite i no, praktycznie nie do wyjęcia przez bramkarzy. To, co ma robić, spełnia, spełnia bardzo dobrze, więc jestem zadowolony. Na razie nie mam zamiaru go wymieniać. Myślę, że kiedy będzie mnie stać na albo Ronaldinho Prime, albo Neymara Toty, to pewnie oni zagoszczą w jego miejsce. Jednak póki co myślę, że akurat tej pozycji nie muszę wzmacniać, bo jest naprawdę mega solidna. Tak prezentuje się cały skład. Tak prezentuje się jeszcze ławka rezerwowych. Tutaj Gale, Gareth Bale trafiony również podczas Team of the Year. Jak na razie jego statystyki nie przekonują, wchodząc z ławki, no ale zobaczymy. Może się chłopak obudzi, może zacznie strzelać. Skład kozacki. Naprawdę jestem mega zadowolony, że udało się już taki skład osiągnąć. Wiadomo, no duża część i duża zasługa w tym trafienia Mbappé. No ale naprawdę wygląda to już w tym momencie mega, mega solidnie. Własna taktyka. Formacja cztery dwa trzy jeden, czyli formacja, którą gram w meczu. Zrównoważona w obronie dość wąsko, zrównoważona w ataku i bardzo wąsko. Mniej więcej tak to się prezentuje. Naprawdę lubię szybki styl gry, lubię, kiedy zawodnicy wybiegają na pozycję, ale na niewielkich przestrzeniach, gdzie można rozklepać zawodnika po trójkącie, gdzie można właśnie, e, zagrać z pierwszej piłki na niedużym, niedużym obszarze boiska. Tak więc póki co naprawdę sprawdza się to mega dobrze. To jest taktyka, z którą wbiłem dwa razy topkę i jak na razie jestem z tego naprawdę mega zadowolony. Nie mam co zmieniać, chociaż ostatnie, ostatnie dni naprawdę coś mi nie pasuje, ale mam nadzieję, że wrócę do optymalnej formy i zacznę grać w końcu z powrotem tak, jak powinienem.
W meczu, jeśli chodzi o wytyczne dla zawodników, Eusebio, wybiegaj za plecy obrońców, trójka moich środkowych pomocników ofensywnych, wolna pozycja, dwóch S P D-ków, krycie indywidualne, zostawaj z tyłu oraz krycie środka. Środkowi obrońcy tutaj zostawiałem bez zmian, no bo tutaj nie ma totalnie co zmieniać. No i boczni obrońcy jeden i drugi, zarówno Marcelo jak i João Cancelo. Zostawaj z tyłu oraz obieganie. Tyle jeśli chodzi o moje wytyczne, jeśli chodzi o moją własną taktykę. Teraz przejdźmy do tego, co, czego już dawno nie było na tym kanale, czyli do paczek. Zrobiłem besta, więc kilka paczek mamy przygotowanych na swoim koncie. Ehm, więc nie pozostaje mi nic innego, jak je otworzyć po prostu i liczyć na to, że może coś jeszcze wpadnie. Zobaczymy swoją drogą, jak drop po okresie Team of the Year, gdzie naprawdę trzeba było się napracować i otworzyć mnóstwo paczek, żeby cokolwiek wyleciało. Teraz toty już w paczkach nie wypadają. Nic tak naprawdę nie ma ciekawego w paczkach. A za besta paczki są dość ciekawe, więc tą srebrną wam skipnę, bo myślę, że to jest nie zbytnio interesujące. Także zobaczymy. Zobaczymy, jak ten drop. Czy wypadnie nam coś tutaj ciekawego, czy nie. Mam taką cichą nadzieję, aczkolwiek myślę, że parę osób by się na mnie zdenerwowało, gdybym dzisiaj znowu coś trafił. Tak więc na spokoju, póki co trzeba ulepszać Parolo. Trzeba ulepszać, może nie ulepszać, ale uzupełniać klub w karty, bo naprawdę na, e, w ten ostatni dzień na trwania Team of the Year, no tak naprawdę z mojego klubu poszło wszystko, wszystkie, wszyscy zawodnicy świecący, których dało się przepalić do S B C o rozbudowę La Ligi. No ale koniec końców wyszło całkiem dobrze, bo ten Varane został trafiony. Oprócz tego tam jeszcze wypadł, jak widzieliście. A tu mamy Informa i Lindelof. Także całkiem jest ok. Wypadło ostatnio parę walkoutów. Teraz Lindelof, walkoutu nie ma, ale Inform przyda się, albo go nawet od razu sprzedam, bo tutaj cena myślę, że w okolicach trzydziestu tysięcy. Dokładnie. Te informy naprawdę mega poszły do góry. To jest inform tylko osiemdziesiąt dwa, a cena, cena naprawdę zabójcza. Nie mam pojęcia, dlaczego te ceny są aż tak wysokie. No ale na tą chwilę mi to nie przeszkadza. Szczególnie, że już nie mam do zrobienia żadnych S B C w planach. Dobra, lecimy teraz z paczkami Elektrum. W tej paczce swoją drogą chyba właśnie wypadł Mbappé. No ale teraz Mbappé to ty w paczkach nie ma. Ronaldo to to nie jest.
Więc tylko Guedes. Dobra. Tego sobie wyślę na listę transferową, bo może coś tam jest wart. Te wszystkie karty naprawdę poszły mega do góry. Sześć paczek do końca, złota paczka piłkarzy Prime. Yy, Okej, więc tutaj jest jeszcze jedna Elektrum. Otworzymy ją. Zobaczymy, co w niej. Chyba nic. Jest Inform? Tak jest, drugi Inform. No i mamy Polaka Rodaka, czyli mogę powiedzieć chyba spokojnie, że zdecydowanie zwiększony drop, bo taką perełkę trafić w paczkach to naprawdę wyzwanie, naprawdę wyzwanie. Grosicki jak najbardziej. O, Batshuayi drugi raz pod rząd. Fantastycznie. Pięć paczek do końca. Paczka za czterdzieści pięć tysięcy leci. To jeden z gorszych paczek. Naprawdę nie lubię tych paczek otwierać, bo tutaj praktycznie nigdy nic nie ma. Carvalho. Carvalho osiem cztery overall. Powiedzmy, że w miarę solidnie. Jak na tą paczkę to i tak jest sukces, że w ogóle banery były. Do tego Nacho myślę, że jest ok. To na Quixel. To na miejsca na liście transferowej. Hmm, paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy najpierw, później za pięćdziesiąt. No więc lecimy. Bez walkoutu. Na razie ten best, powiem wam szczerze, tak średnio się zwraca. Cuadrado. Davinson Sanchez. Może dziesięć tysięcy jeszcze jest wart. Zobaczymy. Nawet koło trzynastu. Więc nawet jest, jest spoko. Jak na tą paczkę, gdzie jest jeszcze kilka kondycji, no to naprawdę nie ma co narzekać. I trzy paczki, trzy najlepsze paczki. Wartość łączna tych paczek dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. Trafmy kogokolwiek za pięćdziesiąt i będę w miarę zadowolony. Paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Bez walkoutu, czyli drop y, identyczny jak na Toty. Nawet powiedziałbym, że no dosłownie taki sam. Coates. Nie ukrywam, że spodziewałem się chociaż banerów. No ale powiedzmy, że nie należy mi się nic więcej. Paczka za sto tysięcy. Dobra, wyjdźmy może, wejdźmy jeszcze raz do tego sklepu. Może, może się coś zacięło, może jednak jej stwierdzi, że warto jeszcze jakiś walkout tutaj rzucić. Więc spróbujmy. No, nie tym razem.
O! Tego kolegi jeszcze w tej Fifie nie trafiłem. Szkoda, że dwadzieścia cztery godziny temu mogłem go trafić. Byłby trochę więcej wart, no ale, ale... Może pięćdziesiąt tysięcy jest wart jeszcze. O, nawet więcej. Okej. sto sześćdziesiąt tysięcy, więc powiem wam szczerze, yy, trochę mnie zatkało, bo nie miałem pojęcia w ogóle, ile ten Van Dijk kosztuje. sto pięćdziesiąt tysięcy za niego biorę i jestem zadowolony. Więc generalnie i znowu Sanchez. dwieście tysięcy z tej paczki, chociaż nie było walkoutu, myślę, że to jest naprawdę solidna opcja. Już jest sto sześćdziesiąt tysięcy na koncie. Więc jak tak dobrze poszło, to jeszcze wyjdźmy, wejdźmy, zamieszajmy tutaj coś, spróbujmy, trafmy walkout jeszcze jeden i, znaczy jeden, łącznie jeden. Będzie fajnie. No, nie tym razem. A więc co? <laughs> Okej. E, powiedzmy po prostu, że nie mam prawa narzekać. E... <laughs> Paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy, overall osiemdziesiąt dwa. Tak naprawdę dwa overale osiemdziesiąt dwa. Mm, tak. Przemilczę tą paczkę, aczkolwiek łącznie z tego besta myślę, że gdybym posprzedawał to wszystko, jakieś trzysta tysięcy spokojnie bym wyciągnął. Patrząc na to, że wydałem na niego siedemset tysięcy plus karty, które miałem niewymienne w klubie, no to całkiem, całkiem nie najgorzej. czterysta tysięcy za besta. Myślę, że nie mogę być niezadowolony. Moi drodzy, ja wam dziękuję za ten materiał. Mam nadzieję, że zostawicie łapę w górę pod tym materiałem. Za, myślę, dwa dni pojawi się materiał podsumowujący nasze trafy razem z Kaniewą ze streama dwudziestoczterogodzinnego, gdzie działo się naprawdę mega, mega dużo. Tak więc, kto nie ma subskrypcji, to ją zostawiajcie teraz razem z dzwonekiem, razem z dzwoneczkiem, bo YouTube czasami świruje i nie daje wam tych powiadomień, więc nie widzicie nawet tego materiału. A naprawdę będzie warto. Jutro stream, godzina siedemnasta. Będziemy grać z widzami tym oto składem. Tak więc kto ma ochotę, platforma P C, wbijajcie, gramy. A teraz to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Na razie.